Witam was, widzowie, w dzisiejszym odcinku zagram sobie w Piggy, ale trochę nietypowo, bo jak widzicie, to jest moje drugie konto. I widzowie, ja widzowie jestem numer w Piggy. I dlatego widzowie w dzisiejszym odcinku spróbujemy, widzowie, przejść Piggy, ale że Piggy mnie nie goni, tylko jestem sam. Oczywiście będzie też, widzowie, odcinek. Oczywiście będzie odcinek, jak ja gram na ogólnym z innymi ludźmi, których nie znam i Piggy mnie goni. Widzowie, na początku biorę sobie house. Przepraszam was. Widzowie, ja tu mam... Widzowie, włączyłem muzykę. Ja, widzowie, nawet znajdzie bez Piggy zginę, bo ja, widzowie, nie umiem. Dobra. Tu nic nie ma. Dobra, idziemy dalej. Dobra, widzowie. Widzowie, i teraz tak, patrzcie, Piggy się obudziła. I widzowie, skacze. I patrzcie, widzowie, mam czel. Będę, widzowie, stał tu. Dobra. Wątpię, widzowie, że do tego miejsca wejdę, ale okej. Widzowie, ja nawet nie umiem nikt gonić. Co tu jest? Okej, mamy już, widzę od razu piwnicę. Co ja mam w tej, w tej piwnicy? Pomarańczowy kluczyk. To ma. Dobra, widzowie. Może to na górę musi iść? O. I widzowie, mamy pierwszą rzecz. Eee, no dobra. Tu, widzowie, od razu micik. Tu, widzowie, Sonic. Okay. Co ja tu mamy? Co tu mam? Widzowie, ja wiem, gdzie jest zielony klucz. O ku, kurde. Dobra, widzowie, widzowie. Ona się na mnie nie patrzy. Użyję sobie, widzowie, sprinta, bo ja mam jakby swój sprint unlimited. Widzowie! <laughs> Mówiłem wam, widzowie, ja nic nie umiem w Piggy robić.
Ja potrzebuję pokoju, gdzie się zrespię. Nie. Dobra, zielony klucz. Gdzie jest pokój, gdzie ja się zrespię? Muszę go znaleźć. Dobra, mam klucz. Dobra! Mam zielony, widzowie, klucz. Widzowie, i możemy iść. I mamy, widzowie, czerwony klucz i młotek. Ja, widzowie, na początku wezmę młotek. I ja, widzowie, klikam, klikam i nie działa. Dobra. E, używam sprintu teraz. Biegnę po czerwony kluczyk i teraz. Chyba czerwony powinien być gdzieś na górze. To, widzowie, ja pójdę na górę. E, dobra, widzowie, widzicie, ja nawet jak mi nic nie godzi, to ja nie dam rady. Młotek, dobra. Młotek potrzebuję jednak, widzowie, jeszcze. Ja widzę, Piggy bardzo lubię młotek, młotek. Gramy, widzowie, na prywatnym. Dobra. Dobra. Roz. Mamy, widzowie, podwórze. Mamy, mamy widzowie klucz, ale klucz. Klucz mi, widzowie, jest za bardzo niepotrzebny. Fioletowy, dobra, czerwony. Czerwony klucz wezmę. O, widzowie. No nie, a w ogóle pierwszy raz, widzowie, gram z mikrofonem. Piszcie, czy wam się podoba. Siema, dobra. I poszukam, przeszukam tu wszystkie pokoje. Wiedziałem, że na samej górze. Okej, deska, to ja szybko wezmę deskę. Dobra. Ja biorę ten klucz. Kurde. Tu, widzowie, muszę wejść. Klucz, dobra, ale to jest trudne. Dobra, mamy fioletowy kluczyk. To jest, widzowie, bardzo dobrze. Fioletowy, pamiętam, że musi iść do podziemi. Dobra, widzowie. Fioletowy. Nie. Widzowie, na pewno fioletowy ma iść tu też.
Mam, widzowie, pistolet. Dobra. Dobra, jasno-niebieski musi iść na zewnątrz. Bąk. Jasno-niebieski. Ja jasno-niebieski zostawiłem. Klucz, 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 klucz. Klucz muszę jej wziąć. A, szybciej. Klucz. Ja ten klucz zostawiłem. I teraz biegniemy. To jest trudne, widzowie. Ja muszę chyba, widzowie, jak dla mnie, ja muszę wziąć łatwiejszą mapę. Ja muszę, widzowie, wziąć łatwiejszą mapę. Ja potrzebuję jasno-niebieski. Jasno-niebieski, widzę, ja potrzebuję jednak. Jasno-niebieski jest na samej górze. Genialnie. Biegnę. Dobra, widzowie. Tu jednak go już nie ma. No dobra. Jest! Jest. I teraz, widzowie, idziemy na zewnątrz. Tu, tu, tu. Ja tych mechanizmów nie rozumiem, ale myślę, że chaos jest za trudny dla mnie. Chaos jest, widzowie, dla mnie za trudny. No, otwieraj. Okay. Mechanizmy i złoty kluczyk. Tu mamy, widzowie, jeden mechanizm. Key-code. No nie mamy tego kodu jeszcze. Potrzebuję, widzowie, teraz mechanizmy. Mechanizmy, widzowie. Mam tutaj jeszcze ten, dobra. Dobra. Zielony. Zielony, widzowie, kładziemy. Dobra. Teraz tutaj musimy niebieski znaleźć. Ja, widzowie, nie dam rady, wy o tym wiecie chyba. Ja, widzę, nie mam szans. Ja, widzowie, po prostu nie mam szans co zrobić. Tego zrobić, przepraszam. Pobiegnę, widzowie, na górę.
Klucz ma iść na samą górę. Gdzie ten klucz zostawiłem? Jest tu jakieś inne wyjście na zewnątrz? Dobra, jest. Klucz. Klucz. Szybciej. Nie. Klucz. Klucz. Ja tego keycode'a potrzebuję. Dajcie keycode'a. No kurde. zero zero zero. Jeszcze białe klucze. Skąd ja mam do cholery wziąć biały kluczyk? Skąd ja mam wziąć biały kluczyk? Dobra, widzowie, koniec rundy. Widzowie, dla mnie to jest za trudne. Widzowie, dla mnie to jest za trudne, serio. Widzowie, ja zatrzymam wideo, pójdę na ogólne. Dobra? Zaraz się widzimy.
O, mamy kilo. Dobra. I co? Mam wziąć klucz? Jak mam wziąć klucz? Nie wziąłem go. Czy wziąłem? Przecież nie da się go wykopać. To jest jakaś... Nie. A to? Widzowie, nie wiem, co mam teraz zrobić. Jakby... Czekaj, jeszcze raz, od nowa.
Witam.
Czekajcie, spróbujmy otworzyć.
Witam widzowie. To jest jakby kolejna część naszego odcinka. Może tam był mała przecinka. Tak trzydzieści sekundowa, przepraszam was, jak będzie mała przecinka, ale to już nie ja. A teraz sobie widzowie gramy w Piggy na ogólnym. No i widzowie, <laughs> house. I patrzcie, na prywatnym ten klucz był gdzie indziej. Ale ja widzę prywa... Chociaż wiem, gdzie co jest. Gdzie to widzowie miało iść?
Ale nie mam kilofa. To jest przejście!
Zielony klucz.
Ej, to jest klucz. Dobra, weź to op. Opa! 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 A są tutaj checkpointy? Dobra, udało się. Kliknąłem, dobra.
Co teraz, widzowie? Czy ten przycisk zaliczyło mi, czy nie? Mister Beast! Powiedz mi, zaliczyłeś mi challenge? mister Beast, słyszysz mnie? Ja chcę milion dolarów. Co tam jest? Ej, co? Czy tam coś wybuchło? Tak, tam coś wybuchło.
Widzowie.
Dobra, idziemy tam. O, dobra, dobra. Ej, to jest przejście dalej. Pączkowy świat. Wow, to są te czekolady mister Beasta. Find the ticket. O nie, musimy znaleźć... Musimy znaleźć bilet tych czekolad. No, mister Beast ma taki właśnie challenge, że
Widzowie.
mamy bilety! <laughs> Ale fajnie, mam bilet. Ale w ogóle fajnie. Nie, nie, dobra, musimy szybko iść, zostało nam tylko sześć minut. Dobra, co jest grane teraz tutaj? Co jest grane? Co my mamy zrobić? Znaleźć obraz mister Beasta? Za obrazem coś jest? Czemu to nie jest zapisane? Czemu to nie jest zapisane? Chodźmy, szpiegujmy tego typa, on na pewno zna jakieś tutaj. Ej, jak się tam dostać? Ale jak się tam dostać? Co? Co my mamy tutaj zrobić, widzowie? Musimy coś zrobić. O! Dobra. To tutaj jest drabina na górę. Czemu ta drabina działa, a tamta nie? Co my mamy tutaj odpalić? Nie rozumiem, nie rozumiem, nie ma nawet opisanego. O, o, o! Wszedłem tutaj. No i co, co teraz? Ej. Nie ma. A może tutaj jest jedna z książek jest jakaś, która otwiera tajne przejście. Dobra, ja klikam na ten przycisk. Ej, co? Ej, co? On coś tu... Ej, patrz, to jest książka! O, boy! Tak, to była książka! Potrzebujesz kilofa, żeby zepsuć szkło. To on ma... Halo? Nie mam kilofa. Jak mam kilof?
Kurde, przepraszam, widzę, umilkłem bardzo. Tak bardzo, bardzo, ale no nie wiem. Dobra, widzowie. Jak umilkłem, to mam, to was przepraszam bardzo. Ale widzowie, dlatego. No nie!
Dzisiaj kolejny odcinek waszej ulubionej.
Dobra, widzowie, to moja ślina, ale to nie moja wina. O Jezu, dobra. Może to mi od razu nic nie zrobi.
Bo jak widzicie, to jest tak,
Widzowie, dobra, idziemy. Kurde. Widzowie.
Okej, teraz spróbujemy zrobić jakiś eksperyment.
Dobra.
Weźmiemy ją sobie do jakiejś może dziewczyny,
Dobra. Ja nie wiem, co to jest infekcja. Ja widzowie, nie wiem, czy to jest infekcja.
Możesz adoptować to dziecko? Proszę. Chwila, pokażę jej, że jest takie słodkie.
Proszę. Znaczy co? Nie dziękuję. Zdrada! Nie chcę adoptować mojego dziecka. Zobaczcie, płacze. To jest smutne, jesteś potworem. O, zginęła. Dobra, teraz. Weźmy sobie adopcję. Zostawiłem to na chwilę swoje dziecko i jakiś pan to dziwnie wyglądający chce mi je ukraść. I gada po, jeszcze po niemiecku. Jaki gościu chce ukraść moją, moją małą, moją małą córeczkę. Nie pozwolę mu na to. Nie! Nie chciałem!
Uciekłem, widzowie.
Przypadek.
mister P, no my gosh.
A nie, o nie, najgorszy tata roku. Najgorszy.
Widzowie, udało się, uciekliśmy. There we are going to
Najmniejszy ten
hang out in there. Czyli chcą mi pomóc. Dobra.
Ale dopiero ci chciałeś mnie okraść. Mamy
Uciekł, uciekł, uciekł. Dobra, widzowie.
Tutaj jest twój pokój, proszę. Ja idę na polowanie. Zostań tu, mała. Nie, wychodź, nie idź.
Bullet, co my tu mamy?
Zostanie tu. Mam nadzieję, że, że nie pójdzie stąd, a teraz czas. Przynieść jej jakiegoś chłopaka.
Dobra, widzowie.
Chyba no. Wiecie, Jezu, nie, nie, nie martw się, nie.
Chaos, widzowie, wybrany.
Koleżanki albo kogoś. Matylda Róża się nazywa. To jest polska. Hej, ta o.
Błagam nie ja, błagam nie ja. Jak widzowie będę ja, to ja uciekam.
A psa o, nie był.
Dobra.
Okej, nie wiem, o co tu chodzi. Głowa do ale kiedy jest? Zgodziła się. Skoro się zgodziła, no to idziemy ją zabrać do mojej tutaj córeczki.
Nie!
Koleżankę w końcu. Niosę ją za...
Ja się, widzowie, nie zgadzam.
Muszę jej kupować koleżanki, jakby na razie kupować. Zgodziła się. Co się dzieje?
Mój friend, mogę paka!
Moim
Tego widzowie chyba pamiętacie.
Co się dzieje? Stój, nie wchodź tu, co to jest? Zobacz. Co to jest? Córeczko, odsuń się. A, nie, ale serio, co się stało?
What that sound?
Dobra, ona ma już koleżankę, która ją bije w sumie, ale dobra, niech ci będzie. O nie, zamknięte są.
Dobra, i lecimy, widzowie.
No to tu zostaniemy.
Dobra.
Masz koleżankę.
Dobra, biegnę, widzowie.
Który ci wcale nie
Piggy nawet jeszcze nie.
Róża, za bardzo się rzuca. No i tutaj zostanie w tym lodzie. Oj, na... Oj, znajdziemy ci męża. Psa, okej, dobra, zgodziła się, to bierzemy ją. No, mamy, dobra, to idziemy. Dobra, widzisz, córeczko? Halo?
A, widzowie! Widzowie, uciekać!
Dobra, patrz. Musisz znaleźć męża, wiesz, znajdź męża, to
Uciekać!
połowę swojego majątku, jak się rozwiniecie.
No nie! Nie! Nie, dobra, widzowie. Znowu wychodzimy i wchodzimy. I widzowie, teraz do tej rundy jestem. O, to mój friend. Widzowie, dobra. Widzowie, bo ja... Halo, dobra, widzowie. Znowu była ścinka, przepraszam was. Dobra, widzowie, jak dla mnie możemy kończyć ten odcinek. Mam nadzieję, wam się podobał. Pa.